Jest jakaś stronka, gdzie są najbardziej real tier listy postaci? Gościu, nie ma czegoś takiego jak tier lista czempionów. Jak chcesz zobaczyć co win ratio, to wchodzisz na Deep Lola, Champions i sprawdzasz. Jak chcesz tier listę, to chuj, warta ta tier lista. Jak nie masz challengera, to możesz wszystkim grać.
Tylko Ahri nie graj.
No to w sumie prawda. Aktualnie. Qiyana ma win streak 9 meczy? No to właśnie się kończy jej win streak.
Dobra, kurwa, ja... No właśnie, RL. Winstreaki są po to, żeby je kończyć. No pa, ja na Diplo mam 3 winstreak, carry, early carry, no kurwa.
No dobra, ale ziomek ma nick Qiyana Buffs Please, znaczy, że jest odklejonym one trickiem Qiyany.
No. Jako z kometów w dżungli, what?
No chyba mi skliknął. <laughs> Respekt Qiyana, smurfing hard. No ja zobaczyłem jego Deep Lola. No ale skąd tyle mowy nienawiści do czarnoskórych?
Ekko startuje na topside. Chociaż może nie.
Pyk. Pyk. Ty, czemu tak pokazuje dziwnie maestrię?
To takie trzy kawałki? Czy coś czerwonego miało?
Ta.
No to się odblokowywuje za ileś tam maestrii.
Takie czerwone na górze miał.
Ale za strasznie dużo.
What? A ja też mam dużo na LeBlanc, mam z 500 tysięcy.
Znaczy nawet nie, znaczy nawet nie maestrii, tylko to są takie achievementy jakieś, że...
A, za te Eternale. No tego nikt nie robi.
Tak, no. Jak bot zabije, to mi stanie.
Spoko, on mi stoi cały dzień, nie? Tak mi się dymać chce. Dobra, teraz na spokojnie. Pyk, pyk, pyk. I pyk. No!
Ekko kurwa mi tu... Ja pierdolę. Ej, tu Ekko, Ekko!
Idę. Wziąłeś to?
Tak, wziąłem ze smite'a. Dobra, jest dead. Piwony. No kurwa, a dobra. O kurwa.
No i tak nie żyje. Chyba że nasz botlane troluje.
Dobra, ja idę na jego reda, wyjebane mam.
No i G.
CDA, tak zwane.
Ja jeszcze jestem, jestem, jestem.
No widzę, widzę.
Masz kół? Dobra, nie żyje.
To niezłe 9 winstreaka.
No niezły Smurfer hard, nie? Tylko uważaj na Ekko i Qiyana TP, nie?
Wiem, wiem.
Qiyana TP i może w ciebie wbiec od razu. Idzie, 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 idzie w twoją stronę, spierdalaj.
Idę od topa, idę w topa, idę w topa.
Dobra, jest. Został. W ogóle Ignite'a gram. Dawno nie grałem Ignite'a LeBlanc. Ale spoko. Siema zgrywu.
No i chuj. Kurwa.
Pyk. Pyk. I ta Qiyana nawet dobra nie jest. Miał być taki smurfer hard. Dobra, no jestem trolem. Jeszcze nie cofnąłem się, nie? Tak szczerze, jakbym się nie cofnął, to bym przeżył chyba, nie? Jakbym poczekał chwilę, a myślałem, że agro zdropowałem. My bad. Myślałem też, że ją jebnę od razu i zdążę. Ale jednak szybszy był. Dobra, ale tak czy siak jest worth, nie? Bo on traci sporego wave'a, a ja mam bounce'a. Ma pół HP Qiyana i może do ciebie schodzić, więc ja bym tak troszkę w topside skoverował się, nie?
Dobra, to.
Bo naprawdę jest to i ciemno, ja nie mogę tak face checkować ją forward.
No nie, ja z Jonaszem wzięliśmy już cofnąć.
Dobra, nice.
Mam kalarepki, już jestem full HP.
Nie wiem, gdzie on jest. Ja mogę zrecallować po prostu.
No, chyba teraz biegnę.
A, recallnął. Eko, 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 Eko.
Wyjść na dzika?
Nie, musiałem, bo inaczej by dostał...
A dobra, nie możemy ich było.
Dostałby tego. Dostałby stuna i by było trochę gównianie. To chciałem po prostu... Dobra, 1300 golda potrzebuję. Zaliczyło? Dzięki, kumpel. Za wojownika. Pokczem dla ciebie. Czemu ma tyle HP-ków na tej Qiyanie? Jakoś tak dużo się wydaje.
O nie. Ja pierdolę.
I idzie Qiyana do was. O kurwa.
My powinniśmy zdążyć zabić chyba. Jednak chuj.
To masz tam cały czas Qiyanę, nie? Pa, tu jest.
Dobra, to mogę mieć. No ona mnie, zabić mnie nie zabije.
Dobra, ale bot double killa zrobił.
Zajebiście. Why are we playing top?
Pyk. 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 Może on będzie chciał to, bo jakbym go przeciął jakoś. Jakby on to stracił. Jest chyba na recallu. Ja teraz też pójdę w recall. Recall, mam za dużo golda. Dobra, Storm Surge, boot. A, w sumie nie wiem, czy chcę jeszcze dopychać czerwonym już. Zielony jest w sumie spoko, chociaż nie mam dużo czerwonych, to może lepiej też na czerwony zmienić już. No, nasz top laner to nie jest najwyższych lotów tym razem.
O.
Może trochę się pokusi na plejty. Oj kurde, masz eko na plecach.
Ale żyje.
Biegnę do ciebie od góry.
Żyje nawet. Oj, ten cwaniak jest jeszcze jedny.
Oj, dobra, no.
No ja go na quote atak mógłbym zabić, nie? Kurwa. Jebany młody muchadory na song requestie. No właśnie to jest ten problem teraz tej Qiyany na midzie. Że jakby bardzo ciężko jest kogoś wrzucić w ścianę przez to, że lane jest taki szeroki. Tej tepek?
Wejdziesz na gówniaki?
Ta? Ja jestem pierwszy jak coś. Mam go.
Zajebiście.
Jeszcze nie ma flasha. Nie wiem, no naprawdę zbyt dobry nie jest ten kolega, nie? Wiem, że mam matchup dobry też, nie? Ale wydaje mi się, że Qiyana jako champion nie zachwyca. W tym matchupie i ogólnie. Dobra, raz, dwa. A, będę się po prostu cofnę. Nie wezmę tego. Powinienem od razu cofnąć, nawet nie brać tego. Czemu miałbyś, mając 67% win ratio, nie dostawać ludzi, co mają 33? Zresztą nie ma znaczenia, jakie masz win ratio. Ważne, jakie masz MMR, nie? Tak samo. Nasz top laner się wypierdala po raz kolejny.
Dobra, przeżył.
Nie ma Qiyany. Szkoda, jakby go zabiła.
O kurwa, tamten masz cały item, ten no to faktycznie, dętka.
Dobra, jest Milio w midzie. Jest Ekko tu gdzieś do dołu. Ich botlane w midzie stoi. To jest gdzieś Ekko. Najgorsze jest, że tak. No, tu stoją.
Ja pierdolę, ile to bije, pojebane.
No imo to tam zostawić trzeba, nie? Ja nie jestem, mi się wydaje, że jestem tu na wizji.
O!
Dlatego tak.
Nie, ja cofam bazą, 10 HP.
Dobra, no po prostu sobie go biję. O właśnie, to jest ward. Ward. Dużo zmieniał. Nasz botlane gigadyma, więc powinno być luzacko. No. Wypnął mnie, ale chyba jest dead?
O kurwa.
No to jest akurat giga close.
Muszę to flashnąć jeszcze.
Dobra, ale no i one sobie weźmie plejciki na 6 Voidlingsach, nie ma tragedii.
Ja teraz z nią tu grać nie mogę, muszę zrecallować. Nie biorą tego. Dobra i idę w pałę. I to. No, on jest back in the game, nie? Przez to, że teraz dwa kille wziął. Jest dwa wave'y na bocie. Nie wiem, czemu oni w ogóle zeszli. Ale no dobra, on nie wziął tego towera. No trochę cringe. Fajnie było Drake'a grać. No ile to bije? Nie wiem, z czego mi wyjebał, ale to chyba z tego jebanego kliwa. Jeszcze jest tu wojowników? PogChamp! Dzięki, chłopaki, dzięki za każdego woja. Jeszcze 35 i mamy to, ja pierdolę. Że jesteśmy halfway there. No i na tym bocie na przykład ja nie mogę w niego grać. Się mogę, ale o wiele gorzej się gra.
Ja biegnę w niego. Może podłączysz łańcuch jakiś zaraz? Na spokojnie, tak nie oli. Okej. On bez erki jest, no to chyba go mamy.
Mam go na chainie, no nie żyje.
A on bez many jest.
No, no, no. I chcemy imo w Heralda.
Oni Heralda. A my chcemy Heralda. No dobra.
No ja bym po prostu bieg ich zajebał, nie? Wygrywamy fight, hard.
Okej, dobra.
Oni bez Qiyany nie istnieją, a mamy mega mocnych tych ziomków bijących się. Mamy Serafin.
To my sami praktycznie mamy.
A, bo Serafina nie żyje. Dobra, ale tak czy siak. No tak powoli, ale stabilnie. Ja mam Erkę za chwilę, go zabijam.
Ja robię Heralda.
Dobra. No i teraz bierzesz Heralda, ja biorę topa, bierzemy mid tower. Jest zajebiście.
Gra się sama wygrywa, no kurwa. To który widz pisał, że 9 win streaka ma to no.
No, idę na plecy, jak coś. Ja wam zabijam. No, jestem lepiej, że on to wziął se. Bierzcie to. Ja idę tylko zdymać jeszcze.
Nie dobra, Herald do tego nam idzie od razu.
Dobra, i tower weźmy mid, nie?
No, nawet T2.
Ej, pierwsza raz mana issues poczułem.
O kurwa, dobra, nie przepierdolisz, myślałem.
Nie, dobra. No pa, wykręcę chyba, nie? Szum! Haha.
XD, nawet nie.
Jeszcze raz trzeba przyjebać, nie?
No. Pytasz, a wiesz.
No i teraz kurwa debil nie umie wjechać w Heralda.
Dobra, imo to wieje chujem, ja nie mam many.
Oj kurwa, wieje chujem. Potwierdzam.
Ja spierdalam. No fajnie, że jeden debil nie potrafi Heralda odpalić. Zabiera go dobrym chłopakom. Ja bym to w sumie zrobił. Dobra, zabił to zabił. Szkoda, że ja many nie miałem.
Już tu gotować? Nie, no ja bym to... Muszę chwilę topa sfarmić, no cofnąć jeszcze.
Dobra, ale oni chyba tego nie zrobią.
Mhm. Nie, no raczej nie. Tak. I ona mnie nienawidzi. Sad.
Dobra, to idę w topa.
Blue będzie pewnie się jakbyś chciał. A nie, nie będzie, bo to pierwszy smok był. A no nie, nawet nie był. <laughs>
A jak działa teraz to blue, co się dropi?
To jest tak, że jeżeli są dwa smoki zrobione przed 20, to są dwa blue na mapie, a jeżeli skończy i tam przed 20, to też są, to cały team dostaje chyba blue.
A.
Ale no już
Nie no, ten. Cały team dostaje. Nice. Cały team dostaje po 20.
mam redemption. No. Jak zobaczę.
Dobra, on nie żyje. On nie żyje jak coś.
Ale tutaj eko masz jak coś, ale ono dużo ci nie pierdolnie. Ale no, mam redemption, jeszcze nie mam zasięgu. Rzucam redemption gdzieś tutaj. Kurwa. O dobra, chyba cię zgridowano te redemption. Mam flasha? A ty kurwa.
No w sumie mogę po prostu to mieć wyjebane, nie?
No. Dobra, idę zrobić to.
No myślałem, że w sumie to jest bardziej useless, nie?
Mhm.
Dobra, ziomek jest bezerkim. Dobra, spierdalam. Ja to sprzedałem 160. Nie będzie mnie stać. Że może z Zonie bym nawet zagrał teraz? Szczerze, by się nie wypierdolić, idę midem. I jak coś idę od prawej strony, więc będę ich zamykał. Możemy tutaj grać.
O, Aatrox postanowił... O nie.
Ja mam gościa. I go. Dzięki D2 młody jest 2 za suba Speed Prime.
O kurwa.
Żółw dla ciebie.
Baron? Stoi? Nie. Stoi Baron. A nie, to Herald. A nie, to Baron.
Jaki Herald?
Nie wiem.
Ty chyba, Buba, jesteś napierdolony jakiś?
No kurwa, a która jest 15? Tak.
Eko żyje. Dobra, cofnął się tu. On tu jest, więc jakby W za 4, W za 4 ja go wyciągnę. Dobra, on nie żyje. No i o to chodzi. Ja mamy taki kanker team, nie? To jest niemożliwe.
No chuj.
Już wy z tymi swoimi kurwa tarczami i leczeniem z bota. On w ogóle Serpent's Fanga kupił.
Tak.
Spryciarz.pl. Elo Maciek. Ej Maciek, weź zrób wojownika. Proszę. Dobra, jestem w chuj silny, nie? Robimy, nie?
Elegancko. I szczerze, potrzebujemy tego niebieskiego wzmocnienia. Bo ja mam mana issues już, jak za dużo spamuję, nie?
Za minutę będzie. A no nie, Herald był, Herald.
Dobra, go tędy po prostu. Taki ja Giga Smurfer, nie?
Mhm. Oj, tutaj na plecach, ratuję.
Ja bym tower po prostu brał.
No, ja tylko się gadałem, już tylko podchodzę.
RK za 2. Nie wiem, może nawet umrze? No właśnie.
Więc. Nie, możemy sobie kończyć, no.
Szczerze, no możemy, nie? Tylko trzeba czekać, że oni przyjdą.
No. Oj.
To jest akt rozpaczy, nie?
No ale
To jest ostatnia deska ratunku.
rzucili się na bezśmiertnego Iverna. Tu Hubert tak samo. A jak wygląda?
Wow, zwycięstwo!
Nie! Znaczy,